Witam wszystkich serdecznie na kanale Tarot z Planem Duszy w czytaniach na marzec. Zaczynamy czytania, które będą dotyczyły różnych aspektów życia. Zobaczymy, co te karty nam będą mówić. Jeszcze zanim przystąpię do tego czytania dla każdego znaku z osobna, to chciałabym Was zaprosić na kurs odczytu planu duszy, który odbędzie się w Warszawie w dniach dwunastego czternastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego i będzie on kursem, będzie ten kurs kursem stacjonarnym. Można też zakupić książkę Plan duszy, która jest dostępna na mojej stronie w w w kropka plan duszy kropka p l. Można w P D F-ie, można faktycznie książkę kupić, którą widzicie na ekranie. Także bardzo Was zapraszam. Na mojej stronie też możecie zamówić czytania indywidualne, mogą być nagrania, może być sesja na żywo. Sesja na żywo jest o tyle fajniejsza, że mamy kontakt i możemy porozmawiać, zadać dodatkowe pytania. Natomiast przy nagraniach jest tak, że Wy przysyłacie pytania, a ja odpowiadam, tak? I nie ma tutaj właściwie żadnej konsultacji, nie, nie można jakby dodać niczego. Jeszcze z innych sesji możecie, możecie wybrać na przykład odczyt planu duszy, możecie to zrobić dla siebie, dla swoich dzieci. To może być też sesja zmiany imienia i nazwiska, nadania imion dzieciom. Są też sesje dotyczące nazw dla biznesów, takiej aktywności w rodzinie też, dynamiki w całej rodzinie, kto komu może pomóc, w jaki sposób. Szczególnie jeśli chodzi o dzieci, warto dowiedzieć się, jakie mają słabe strony, jakie mocne, żeby pracować z mocnymi stronami i pokonać to, co słabe, to, z czym trzeba mocniej popracować. Także bardzo Was serdecznie zapraszam. Dziękuję jednocześnie za wszystko to, co robicie dla tego kanału, że się dzielicie informacjami, za subskrypcje, podziękowania, za wszystkie komentarze też. No i już zapraszam teraz do czytań dla każdego znaku. Witam wszystkie strzelce w czytaniu na marzec dwa tysiące dwudziesty trzeci. No i zobaczymy tutaj, co u Was słychać, jaka jest główna energia, z czym tutaj możemy mieć do czynienia. Czy chodzi o miłość, czy pieniądze? Może chodzić o wszystko. Właśnie wypadły dwie karty. Myślę, że one pójdą do środka i zobaczymy, co tutaj przyjdzie.
Ok. Potrzebujemy jednej karty. Jeśli ma to być ta karta, która wypadła, to i tak będzie. A jak nie, to nie będzie. To będzie inna. Ok. Dziesięć mieczy. Dobra. Taka sytuacja. Dziesięć mieczy, karta zakończenia trudnej może jakiejś rzeczy, doświadczenia, y, trudnej relacji też to może dotyczyć. Tak naprawdę to mamy tutaj słońce w bliźniętach, więc mam wrażenie, że tutaj dochodzimy do miejsca, w którym manifestuje się y, zakończenie jakiegoś, nie chciałabym powiedzieć, użyć słowa tragedii, ale zakończenie jakiegoś dramatu, o tak, tak to powiem. Rozczarowania związane z realizacją jakiegoś planu na przykład, bo wszystko upadło, tak? To tak, to tak może być. Um, może tutaj być też zniszczenie jakiegoś szczęścia, yy, czy w ogóle dokonanie jakiegoś zniszczenia. Może to być wandalizm, no zobaczymy. Ale generalnie to też chodzi o to, że kończy się tutaj jakiś etap, e, trudność, jest tu kulminacja, e, że już niżej się nie da, tak? Już jesteśmy w takim miejscu, że już naprawdę nie da się spaść niżej. Jakbyśmy chcieli opadać w dół, to dosięg- dosięgamy zazwyczaj w karcie dziesięciu mieczy dna, które już się nie oberwie albo już się obrywa i możemy tylko odbić się od tych resztek dna albo od w ogóle od tego, co zostało i pójść w nowe. Ok, zobaczymy, co jeszcze oprócz tego się pokaże, żebyśmy tutaj nie popadli w dramat jakiś, ponieważ to, że jest taka energia, nie musi oznaczać, że jest tutaj kompletne fiasko, chociaż może być, tak? Więc nie, nie zakładajmy ani jednej opcji, ani drugiej. Zobaczymy, co jeszcze karty nam tutaj chcą powiedzieć z talii, którą wybrałam dla Was, lilię białą. I zobaczymy, co ta talia powie dla nas, dla wszystkich strzelców. Ok, jakaś tutaj jest krzywość. <laughs> Zobaczymy. Ok, dobra. Dla wszystkich strzelców, jaka jest wasza energia na początek? Siódemka buław. Macie tutaj chęć powalczyć. Macie tutaj chęć eh, Nie dać się, powalczyć w sensie takim, że nie poddam się, chociażby nie wiadomo co. I to jest bardzo ważne i istotne, bo obojętnie co przychodzi do nas, wszystkie doświadczenia, trudne i trudniejsze i, i łatwiejsze, to są doświadczenia, na które powinniśmy być przygotowani i powinniśmy sobie ze wszystkim poradzić, bo nie dostajemy niczego, z czym nie możemy sobie poradzić. E, mogą to być rzeczy, które warto przewalczyć. I tutaj ja widzę, że Wy jesteście właśnie w takim miejscu, gdzie nie pozwolicie, żeby wasz duch walki umarł albo odszedł, albo zaniknął, ponieważ leje deszcz, a wasze ognisko płonie tak czy siak. Tak jak to widać na tej karcie, jesteście tutaj w takim miejscu, w którym nie da się ugasić waszego ognia walki i będziecie chcieli pójść na całość. W takim sensie, że nie poddam się, obojętnie co by się nie działo, wiem, co robię, czy, czy nawet jeśli projekt jest jakiś do zrobienia, czy jakieś zadania, to pomimo tego, że nie wszystko idzie tak, jak powinno, to będziecie w stanie tutaj coś z tym zrobić. Jako wy, jako wy, jako osoby, które mają problem na przykład, tak? Zobaczymy, co z przeszłości tutaj się pojawia. I mamy tutaj zmartwychwstanie, teraz teraźniejszość. I tu mamy trójkę kielichów, przyszłość, szóstkę monet. Ok. Rysuje się to bardzo dobrze, w sensie takim, że mm, tak jakby ktoś wybierał wcześniej e, jakieś wołanie, e, nowe życie, drugą szansę. Czasami druga szansa, właśnie tak jest czasami, szczególnie w związkach drugiej szansie. Może być tak, że tutaj e, wybieramy, idziemy, staramy się, to jest, przechodzimy przez różnego rodzaju e, problematyczne sytuacje i się okazuje, że ten pierwszy wybór na przykład e, wyjścia, na przykład z relacji, był dobrym wyjściem, tak? Tutaj mamy króla kielichów jako poradę. Dziewiątkę buław, może tutaj być problem. Będziecie się czuli bardzo zmęczeni, wyczerpani. I piątkę kielichów tutaj w rezultacie. Co jest w tle? Ósemka kielichów. Mam wrażenie, jakbym czytała o relacji, o kimś, kto dał swojemu byłemu czy byłej drugą szansę i to nie wypaliło. Natomiast nie ma się tutaj czym martwić, ponieważ, tak jak mówiłam, tak się może dziać, że nie wypali i to trzeba brać zawsze pod uwagę. Więc jeśli dajemy komuś byłemu, z którym mieliśmy relację wcześniej, dajemy drugą szansę, to nie spodziewajmy się, że na sto procent to będzie działało. Możemy właśnie Dać tą szansę i wtedy zobaczyć, jak to się rozwija. Tutaj ewidentnie w-, mamy w głównej energii coś, co pokazuje, że nie do końca to może pójść tak, jak myśleliśmy. Może się pojawić zupełnie ktoś inny, z, z kim będziecie chcieli wejść w inną relację, zupełnie nową, świeżą. Będziecie chcieli tutaj zacząć od początku, ponieważ to, co już było, tego nie da się wskrzesić. Jedynie możecie wejść i poszukać tutaj swojej drugiej połówki, jeśli straciliście pierwszą szansę i drugą. Jest tutaj są duże możliwości, tylko tak, trzeba tu przerobić jakiś smutek z tym związany. Mamy piątkę kielichów, która, ta piątka ewidentnie mówi o tym, że no tutaj się nie da tego pozbierać do kupy, nie da się napełnić tutaj tych trzech kielichów. To też może być trójkąt. Okazuje się, że coś tutaj właśnie może być na rzeczy, albo jakiś nałóg właśnie w związku czy w rodzinie, wasz lub partnera, no to różnie bywa. Tu są trzy kielichy, z których się pije i to jest czas teraźniejszy, na przykład marzec. Zwróćcie uwagę na to, czy jest tutaj trzech do związku. Tu ewidentnie te trzy kielichy leżą poroztrzaskiwane i może to być tak, że okaże się na jakiejś imprezie, że tutaj coś nie poszło. Wy poczujecie się pokonani, ale nie upadniecie tak czy siak. Tutaj mam wrażenie, że wejdziecie w taką zupełnie inną strefę solidności, czy takiego zrozumienia, że trzeba zachować równowagę tutaj, że cały czas nie można dawać. Tutaj też należy brać i otrzymywać, bo jeśli ktoś cały czas daje i niczego nie otrzymuje, to znaczy, że tutaj nie ma równowagi, te, że relacja na przykład nie działa. To może chodzić zarówno o relacje, jak i też o inne aspekty życia, tak? Może tutaj chodzić też, nie wiem, o jakieś, jakieś projekty, tak jak mówiłam na początku, że jesteście zaangażowani, na przykład robicie razem z, z, na przykład z dwójką czy z trójką osób, robicie jakiś projekt i on nie wypala, tak też może być. Więc tutaj jest tak, że nie wszyscy w tych, w tych relacjach, kiedy dają sobie drugą szansę, jakakolwiek by to druga szansa nie była właśnie, czy, czy związkowa, czy niezwiązkowa, generalnie relacje są najistotniejszą rzeczą. To pamiętajcie, że tutaj nie każdy ma taką samą partycypację, tak? Czyli nie każdy chce dać z siebie wszystko.
Są osoby, które tak, robią wszystko, żeby się powiodło, żeby udało się, a niektóre sabotują. My sami siebie też potrafimy sabotować, więc zwróćcie też uwagę na siebie. Może to wy sabotujecie układ, związek, relację, projekt. I może to wynikać z jakiegoś głębokiego uwarunkowania, które jest z was, tak? Bo skoro za pierwszym razem nie wypaliło, dobieracie może inne osoby, a i nadal nie wypala, także coś tutaj jest na rzeczy. Trzeba tutaj coś zrewidować. Tutaj generalnie obserwować siebie i innych, czy jest zachowana równowaga. Ta równowaga w przyszłości może się tutaj um, ujawnić jako coś, do czego wy um, będziecie mieli dostęp. Um, Ta równowaga będzie to tak jakby informacją o tym, kto ile otrzymuje na przykład pieniędzy za swoje usługi, albo kto ile wkłada do y, jednej skarbonki, tak? Więc tutaj jakby potrzeba zachowania równowagi jest niezmierna, niezmiernie ważna i istotna. I to w przyszłości może zaowocować czymś, co zmieni wasz jakby układ, co też pozwoli wam jakby wyjść tutaj emocjonalnie w stabilności. Ponieważ jest tutaj porada, którą jest król, król kielichów. Zachowanie stabilności emocjonalnej. Tutaj jest mądrość. Na drzewie życia król jest w Chokma, więc mamy tutaj mądrość. Wybory, które oparte są o taką właśnie stabilną, emocjonalną, wewnętrzną równowagę. I przy zachowaniu tej równowagi będziecie mogli iść dalej, będziecie mogli zmodyfikować coś. Dziesiątka mieczy nie musi oznaczać katastrofy, ale ona wskazuje, że nie wszystko się układa. W związku z tym wiadomo, nie ma tutaj super radości i jest dużo smutku z tego powodu i jakby poszukujemy innych rozwiązań. Tyle tylko, że piątka wskazuje często na to, że jesteśmy w rozpaczy i nie chcemy zobaczyć czasami, nawet nie dajemy sobie szansy, żeby zobaczyć, że tutaj musi nastąpić jakiś przełom, żeby odnaleźć harmonię, tak? W sobie też. Bo te dwa kielichy pokazują, że no dobra, no tu, tutaj nie poszło, ale pójdzie tutaj, tak? Więc jakby poszukiwanie rozwiązania. Um, To jest wyzwanie w tym układzie i ta dziewiątka buław mówi o tym, że możecie mieć tutaj problem z wytrzymaniem sytuacji, że możecie się tak jakby obudować jakimś murem, płotem, że możecie czuć ogromne zmęczenie, stres, napięcie i czuć się tacy pokonani.
ugodzeni, zranieni. Ja bym proponowała nie pielęgnować tego. Nie, nie trzeba też celebrować, chociaż tutaj jest karta celebracji, która później przeradza się właśnie w tą piątkę, więc mam wrażenie, że tutaj będziecie chcieli coś celebrować przedwcześnie. Proponowałabym, żeby się nie cieszyć zawczasu, obserwować cały czas w marcu, jak się sytuacja rozwija, czy to w związkach, czy to w pracy, gdziekolwiek, gdzie czujecie, że jest tak jakby nie do końca harmonijnie, tam, tak powiem. Czyli, że jest dużo słów, kłótni nieraz, napięcia, potem jest miło. To daje takie informacje też i emocje, które się wzbudzają, tak? To też. No, proponowałabym też obserwować partnera czy partnerkę w sensie tego, czy tutaj czujemy jedność, czy czujemy harmonię, tak? Ja tasuję karty, bo chciałabym zobaczyć na tą piątkę, co tutaj nam tarot chce jeszcze powiedzieć. E, przeżyjcie swój, swoją rozpacz, czy swój smutek, czy swoją stratę. Jeśli poczujecie, jeśli coś odejdzie niespodziewanie albo spodziewanie, e, coś odejdzie takiego, co było dla Was drogie, wartościowe, to dajcie sobie czas na to, żeby zakumulować jakby w sobie potencjał i cierpliwość do tego, żeby poszukać jakby innej opcji. Nie musicie się nigdzie spieszyć. I ta karta przede wszystkim, ta siódemka dołożona na tą piątkę, mówi o tym, żebyście nie pospieszali procesu na przykład żałoby. W sensie takim, że jak tracimy na przykład zwierzątko, tak? To niektórzy bardzo szybko jakby idą po nowe. Tutaj chodzi o to, żeby po stracie dać sobie czas na taką rekonwalescencję, na przeżycie tej żałoby, takiej czy innej. I obserwację siebie, jak ja to przeżywam, co przeżywam, tak? Um, jeszcze jedną kartę dołożę, żeby tutaj dowiedzieć się jeszcze troszeczkę więcej. No i po przeżyciu tej żałoby manifestuje się tutaj dla Was jakaś nowa miłość. Manifestuje się tutaj paź kielichów, czyli w malkut na drzewie życia. Zaskoczenie to może być, ale może spłynąć do Was po jakimś czasie, właśnie po odbyciu tej przerwy takiej, daniu sobie oddechu, przychodzi tutaj nowa miłość. A jak się zmieni Wasza energia?
Wasza energia może się odmienić i możecie poczuć, że potrzebujecie jedności ciała, umysłu i ducha. Oczywiste to jest, ale czasem potrzebujemy przeżyć różne rzeczy i puścić emocje. I kiedy puścimy emocje, to wracamy jakby do tego potencjału, który jest w nas. Zobaczcie, ten potencjał tutaj będzie kiełkował, czyli po czasie zmieni się wasza energia z, te, z tego, z tej zadziorności, walki, chęci walki, chęci, nie wiem, bycia w oporze na przykład, tak? Bo tutaj ten ogień stawia opór przed deszczem i tak można też to odczytać. Dojdziecie w końcu do swojego potencjału, jakby, jakby przestaniecie spożyt- używać tak dużo energii na to, bo przez siedem buław to jest sporo energii, przestaniecie ją spożywać, swoją energię na to, żeby tutaj utrzymywać ten ogień walki, tylko skupicie się na czymś, co będzie dawało Wam nowy, świeży potencjał na to, żeby zbudować coś fantastycznego. I tutaj nawet los będzie Wam sprzyjał, bo pojawia się od razu w tle koło fortuny. Także pamiętać trzeba, że los często przychodzi nam z pomocą. My możemy też trochę pomóc, pomóc losowi. Ósemka kielichów tutaj w tej atmosferze mówi o tym, że czas odejść, czas zostawić różne mm, przykrości, które sprawiam sobie, będąc w relacji, która mnie nie cieszy, albo w pracy, która nie daje satysfakcji, albo udając, że nic się nie dzieje, kiedy czuję, że się wszystko dzieje. Bo tu jest nawał myśli. Nawał myśli, e, złe komunikaty, negatywność. I tutaj to się manifestuje, tak? Więc e, jakby manifestuje się też koniec tego. Dochodzicie do dna, ok? No dobrze, zobaczmy teraz w obliczu tego, co już przeczytane, co nam tutaj jeszcze karty ptaki jak anioły, czy ptaki to anioły chcą nam powiedzieć. I będzie jeszcze wyrocznia bogini miłości. Ok? Zaufaj swojej pasji. Czyli co? Trzeba najpierw odkryć, co jest moją pasją i właściwie bronić tej pasji. Nawet jeśli coś się nie udało raz, to należy iść za pasją, za tym, co nas kręci. I tutaj chodzi o to, żeby zaufać też sobie.
Żeby też nie oceniać pochopnie, tak? Bo ta dziesiątka też może mówić o tym, że pochopnie oceniamy negatywnie jakieś rzeczy, że nadajemy tutaj, dziewiątka mieczy pokazuje koszmary senne, a tutaj mamy nawał y, myśli, powiedziałabym depresję na temat tego, że o nie poszło i o Boże kochany i staczamy się po równi pochyłej. Chodzi o to, żeby jednak zaufać swojej pasji, żeby utrzymać ten ogień, żeby dojść do nowego, na nowo, do, do potencjału, który jest w Was i który trzeba na nowo odkrywać czasami. Ok? Zobaczmy teraz, co mówią karty wyroczni. Ochrona. Boginie mają wasze plecy, tak można y, tłumaczyć to, co jest napisane, czyli y, wszechświat zawsze nas chroni i tutaj nic nie może się stać takiego, co, co, o czym powiedziałam wcześniej, y, co y, złam, może złamać nas y, w pełni. My tutaj jednak wy pokazujecie się jako osoby, które potrafią zawalczyć i w marcu na pewno dacie sobie radę z każdą rzeczą, która będzie jakby nie po waszej myśli. A myśli trzeba sobie ugładzić i ogarnąć umysł, żeby wejść w jedność, skierować też swoją uwagę na swoje ciało, bo jest tutaj ochrona i ta ochrona jakby boska, czy źródła, czy tego, skąd przychodzimy, tego, tej siły, zawsze stoi twardo za waszymi plecami. I teraz im bardziej skupiacie się na negatywnych aspektach życia, tym więcej tej negatywności przychodzi. Warto, dlatego warto zakończyć tutaj jakiś proces myślowy, negatywny proces myślowy. Warto przeżyć swoją de- depresję, pójść po, o pomoc, poprosić, yy, użyć jakichś środków, czy starać się zrobić wszystko, żeby wyciągnąć się z jakiegoś dołka. Jeśli w takim jesteście oczywiście, bo jeśli nie, to dajcie też sobie drugą szansę i odkryjcie w sobie potencjał. Pozwólcie przeżyć sobie jakąś żałobę czy jakąś, jakiś smutek, żeby móc doświadczać życia na nowo, w pełni, w radości, tak? Odejdźmy od miejsc, w których niczego już nie możemy uzyskać. Tak też jest atmosfera dla Was wskazana. Jeszcze zerknę, co mówi autorka, bo ona zawsze podaje takie informacje, jaka praktyka może być podjęta. I tutaj mówi o tym, żeby usiąść spokojnie i w ciszy, zamknąć oczy i oddychać, licząc od dwóch do czterech. Czyli tak, najpierw wdech na dwa, wydech na cztery. I to trzeba powtórzyć trzy razy. I teraz wyobrazić sobie, jak idziecie w zimie na przykład gdzieś.
I kiedy idziecie, zobaczcie, że na śniegu siedzi mały ptaszek. Jest przerażony i zmarznięty. I wy podnosicie tego ptaszka bardzo delikatnie i przytulacie go do swojego serca. Dajecie mu ciepło swojego serca, żeby ogrzać go. To jest ciepło i miłość, która sprowadza na, te, na to małe stworzenie ponowną moc i siłę. Potem posadźcie tego ptaszka z powrotem na ziemię, który spojrzy na was bardzo dziękczynnie i odfrunie. I przy, przytrzymajcie to poczucie miłości i współczucia czy pasji. I na nowo dajcie to sobie. Przyłóżcie swoje ręce do serca i poczujcie miłość. Miłość, którą daliście przed chwileczką temu małemu stworzeniu. I poczujcie, jak ta miłość napełnia wasze serce, jakbyście pili ze źródła. I możecie siedzieć z tym uczuciem i z rękami na sercu, jak długo wam potrzeba. I tyle. Pozdrawiam was bardzo, życzę udanego marca.